Style and class have come to the Apex Games, and her name is Loba.
Enough flirting. Save it for when we win.
Loba, gwiazda piątego sezonu, hucznie zapowiadana postać, na którą wszyscy czekali po ogłoszeniu pierwszych
But don't let looks fool you. Her glamorous appearance is matched only by her lethality.
I'm always dressed to kill.
oficjalnych informacji na jej temat. Bardziej doświadczeni gracze korzystający z taktyk wyrzucania przedmiotów na ziemię luzem ze skrzynek i
The most notorious thief in the Outlands, no item is safe when Loba's on the hunt.
All that loot looks heavy.
sztandarów graczy takich jak amunicja, medykamenty czy przede wszystkim zużywające się
Let me help you with that.
Her fashionable jump drive tech allows her to teleport and swipe valuable gear.
zbroje, są teraz bardziej narażeni na ograbienie ze swojego kolektywu we wcześniej obranym miejscu.
Now for the best part, looting your corpse.
Witaj w poradniku do Loby, w serii, która pokazuje zdolności wszystkich postaci i
Or quickly maneuver around her enemies.
You made the mistake of taking what I wanted.
nieprzerwanie trwa od pierwszych dni Apex Legends. Ja jestem Misiecon, a dzisiaj dowiesz się, do czego jest zdolna córka rodziny Andrade,
Enhanced vision allows her to see high-tier loot through structures and at distance.
I know what I like, and I know how to get it.
która została skrzywdzona przez protagonistę, choć bardziej zasługującego na określenie antagonisty
To pick their pleasure.
I came here for revenge, but I'll stay for the treasure.
Revenanta, z którym przyszło jej trwać na jednej arenie wraz z pragnącym zemsty tworem symulakru.
The Apex Games have never looked so good.
A wolf never gives up her prey.
Gracze z czwartego sezonu na pewno pamiętają zapowiedź Revenanta, który dostał zlecenie unicestwienia pewnego mężczyzny. Był to ojciec Loby, która dorastała w nienawiści do zabójcy jej rodziców. Po tych wydarzeniach wychowywała się w rodzinie zastępczej, lecz zeszła na złą ścieżkę, prowadząc życie złodziejki. Jej fach rozwinął się do tego stopnia, że w jej otoczeniu mówiło się o tym, że warto zwrócić się do Loby w każdej sprawie związanej z plądrowaniem łupów. Pewnego dnia jej przyjaciel namierzył ex-czołowego najemnika, który przez Hammond Robotics zamienił się w żądnego krwi zabójcę. Obrała za cel Revenanta, który już brał udział w igrzyskach, w międzyczasie niszcząc ukryte pod miastem czaszek fabryki robotów. Z tej racji 34-latka dołączyła do gier Apex, by zemścić się na odwiecznym przeciwniku w momencie, gdy los jej będzie sprzyjał. Nasz wilk to postać wsparcia, a jej możliwości skupiają się na dostarczaniu zapasów naszej drużynie, zatem przejdźmy do omówienia tego, co potrafi Loba. Umiejętność taktyczna to najlepszy przyjaciel włamywacza. To mały dysk umożliwiający na teleportowanie się w wyznaczone miejsce poprzez rzucenie bransoletki, przydatne do znajdowania nowych dróg i ucieczek. Zdolność pasywna to oko do błyskotek. Przez ściany widzi epickie i legendarne łupy, co umożliwi skuteczniejsze plądrowanie okolicy. Specjalnością Loby jest czarnorynkowy butik. To właśnie jest ten wilk, który w prezencie wręczył ojciec. Jest to urządzenie, które po rozstawieniu przywołuje i podnosi oddalone od nas łupy, które możemy wziąć. Zasięg widzenia w pasywie jest równy temu z ulta. Wskazówki dotyczące gry Lobą.
Underestimate me and pay the price.
Jeśli rzucimy pierścieniem nad przepaścią, ten poleci nieco dalej, zatem możemy to wykorzystać do na przykład lepszych ucieczek. Dobrze by było poćwiczyć rzucanie bransoletką w celu zrozumienia działania tej umiejętności, bo teoria przedstawiona na filmie zwykle różni się od praktyki, a trening z pewnością pomoże nam pojąć fizykę i zastosowania tego akcesorium. Dobrze jest go wyrzucać, gdy jesteśmy na pochyłościach, by ślizgać się po nich Bo kiedy Loba rzuca bransoletką, nie może wtedy sprintować ani korzystać z broni, przez co staje się łatwym celem do trafienia, dlatego powinniśmy także korzystać z różnych osłon znajdujących się w otoczeniu, o ile to możliwe, by ciężej nas było trafić. Gdy urządzenie opadnie w okolicach pylonu Watson czy w przepaść, pierścień wróci do nas. Przycisk od umiejętności taktycznej powinniśmy często przytrzymać, żeby zobaczyć tak naprawdę trajektorię naszej bransoletki. Loba jest złodziejką, a pierścień dodaje tego faktu, gdyż możemy włamywać się do pomieszczeń przez otwarte okna i kraty, jak normalnie byśmy nie byli w stanie przez nie przejść. Jeśli jesteśmy pod ostrzałem, a wróg jest blisko i nasze szanse na przeżycie są znikome, to nie rzucajmy pierścienia zbyt daleko, a na parę metrów, by dać nam szansę na ewentualną ucieczkę. Urządzenie opada dość długo, zatem odległe wojaże powinniśmy zostawić w przypadku bardziej bezpiecznych sytuacji. Poza ucieczkami i ogólnym przemieszczaniem się, zdolność tę możemy wykorzystać w taktyczny sposób, na przykład do zachodzenia wroga od tyłu, gdy ten jest na przykład na skarpie, czy w miejscu, do którego mamy utrudniony dostęp. Starajmy się wysyłać bransoletkę w miejsce, w którym przeciwnik będzie miał problem przy atakowaniu nas, czy zwyczajnie próbujmy udać się w pozycje mniej oczywiste do skonfrontowania. Teleportowanie za pomocą pierścienia sprawdzi się w większości sytuacji, to w momencie ratowania sztandarów kwestia pozostaje dość dyskusyjna, gdyż z racji na istniejące opóźnienie rzuconego pierścienia, ucieczki z użyciem przyjaciela włamywacza mogą nas wystawić na łatwe unicestwienie. Aktualnie umiejętność pasywna pokazuje nam tylko loot trzeciego i czwartego poziomu. Grając Lobą miejmy zawsze na uwadze fakt, że reprezentuje ona klasę wsparcia, więc informujmy nasz skład o dostępnych przedmiotach głosowo czy tekstowo, wspomagając pingiem miejsce, w którym widzimy np. fioletową zbroję, by ktoś z naszej drużyny mógł ją podnieść przed wrogiem. Przyda się to szczególnie na początku meczu, zmniejszając wrogowi szansę na przewagę. Czarnorynkowy butik dobrze jest rozstawiać przy drzwiach, jednakże kucając pod nimi jest szansa na to, że ominiemy przeszkodę. Natomiast w walce w zwarciu zawsze nam da to kolejne sekundy na przygotowanie się, gdy na przykład wróg chce się do nas dobrać. Ten musi poczekać na zniknięcie marketu, ominięcie lub zniszczenie go, albo jest zmuszony do obrania innej trasy do naszego miejsca. Poza pełnieniem samej funkcji plądrowania różnych dóbr i błyskotek jest to dobra przeszkoda, zatem gdy mamy okazję rozstawić ją gdzieś w przejściu, zwłaszcza podczas ucieczek, to pamiętajmy o tym. Lecz upewnijmy się, że w tym czasie wróg nie będzie chciał wykorzystać tego na swoją korzyść, otwierając market, więc dla gwarancji możemy się odwrócić i oddać ewentualnego headshota, gdy ten zajmie się sięganiem do półek sklepowych. Market może zasygnalizować wrogowi, że znajdujemy się w pobliżu, zatem jeśli nasza drużyna nie jest przygotowana na ewentualny atak adwersarza, powinniśmy się wstrzymać przed rozstawieniem butiku lub upewnić się, że zdążymy z niego wziąć najpotrzebniejsze przedmioty. Sam fakt skanowania okolicy przez urządzenie możemy wykorzystać w ten sposób, by zwabić przeciwnika do nas, przygotowując na przykład pułapki innymi legendami, by przeciwna drużyna nadziała się na naszą zasadzkę, dając nam przewagę. Rozstawiony butik może być również dobrą przynętą. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy na wzgórzu, z którego mamy dobry widok na okolice i w szczególności na nasz wabik, do którego podejdzie Potencjalna ofiara. Postawione urządzenie z ulta Loby na otwartej przestrzeni może zachęcić do jego skorzystania przez kogoś innego, przez co możemy mieć go na muszce celownika naszej snajperki. Jeśli nadlatuje statek z lootem, my możemy go plądrować, nawet gdy jeszcze nie wylądował, o ile jest już w zasięgu naszego ulta. Oczywiście musimy wziąć pod uwagę to, że jeśli statek był w zasięgu przy wyskoku na początku meczu, to ktoś mógł wziąć już te przedmioty. Może to się sprawdzić przy innej okazji, na przykład gdy w środku już trwającego meczu przyleci dodatkowa machina dostarczająca suplementy. Jeśli wiecie, często są miejsca, w które leci wiele składów. Nie mówię tylko o hot zone'ach, ale każdej miejscówce, do której kieruje się spora ilość zespołów. Lądując centralnie na wieży ładującej ulta, możemy od razu wziąć market i zabrać najlepszą dostępną w pobliżu zbroję, kradnąc ją sprzed nosa przeciwnikowi, dając nam przewagę i od razu po fakcie możemy zacząć atakować, o ile wzięliśmy jakąś broń. Jeśli nie planujemy wykorzystać butiku w celu innym niż wzięcie przedmiotów, czyli na przykład w wykorzystaniu taktycznym jak blokowanie przejść czy drzwi, to pamiętajmy o tym, by go schować odpowiednim przyciskiem, żeby wróg nie skorzystał z oferowanych usług, które mogą dać mu przewagę. Z racji aktualnie posiadanych dwóch slotów w markecie, musimy dość starannie dobierać kradzione przedmioty, zatem jeśli my sami jesteśmy w miarę przygotowani na ewentualną bitwę, spytajmy się, czy ktoś z naszej drużyny nie potrzebuje dodatkowego lootu, który możemy dostarczyć potrzebującemu przyjacielowi, przez co gwarantujemy 4, jak nie 6 nowych przedmiotów po porozumieniu się. Komunikacja z całą drużyną podczas gry tą postacią jest kluczowa, bo to właśnie Andrade robi za most wsparcia pomiędzy sojusznikami i pamiętajmy o tym, wybierając Lobę. Kiedy przywracamy poległych za pomocą sztandaru, niezwłocznie powinniśmy użyć ulta w okolicy, jeśli są jakieś budynki czy otwarte skrzynie, by przyspieszyć proces wyposażania świeżo powróconych na bitwę graczy. Jeśli w pobliżu toczyła się bitwa i ktoś padł, możemy wtedy rozstawić nasz sklepik, by podwędzić trochę itemów ze świeżych devboxów. Ta legenda dobrze uzupełnia się z większością postaci, jednakże zrezygnowałbym z kombinacji Loby i Lifeline w jednym zespole, gdyż Andrade może nam zapewnić medykamenty swoją umiejętnością, dodatkowo sprowadzając loot, który my konkretnie chcemy, niwelując czynnik losowości, jak w przypadku paczki zrzutu AJ. Przeciwniczka Revenanta z pewnością może być podporą dla drużyny, zwłaszcza dla osób typowo szturmowych jak Wraith, zapewniając dodatkowy asortyment, taki jak amunicja i zbroje, które w walce dają nam większe szanse na przetrwanie. Musimy pamiętać o tym, że Andrade reprezentuje klasę wsparcia, przez co decydując się na grę tą legendą przede wszystkim musimy działać w imieniu dobra naszego zespołu. Loba to ciekawa postać otwierająca nam nowe drogi i rozwiązania, które możemy w taktyczny sposób zastosować podczas przemierzania kanionu i innych map Apexowego uniwersum. Jej umiejętność specjalna zapewnia, że zostawiony w okolicy loot nie jest bezpieczny i to sprawia, że w każdej chwili wróg czy my jesteśmy w stanie go utracić, co zmienia dotychczasowy model rozgrywki, pozbawiając różnych ówcześnie przygotowanych fortec i kamp suplementów.
Napisz w komentarzu, jakie ty masz wskazówki dotyczące gry Lobą i czy te wymienione na filmie tobie pomogły. A może to twoja ulubiona postać? Jak tak, to także daj o tym znać i jaka postać może pojawić się w następnym filmie. Sprawdź także inne poradniki do postaci z tej serii, by dowiedzieć się ciekawych sposobów na korzystanie z umiejętności innych legend. Jeśli film się spodobał, to oczywiście zostaw kciuka w górę wraz z subem i dzwonem, by nie przegapić najnowszych produkcji na tym kanale. Zapraszam także na Discorda i Instagrama, linki są w opisie. Dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się już niedługo, zatem cześć i hejos!